Cześć kochani, jak zawsze dziękuję Wam na wstępie za to, że jesteście, za to, że oglądacie mój kanał, za to, że dzięki Wam mogę się rozwijać. Kochani, jeśli Wam się podobało, to jak zawsze podzielcie się tym filmem z innymi. Kochani, ja nazywam się Barbara Zawada, jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem. Tam jest mail do kontaktu ze mną, są moje wszystkie social media. Także kochani, a dzisiaj będzie bardzo kontrowersyjny temat. Ja myślę, że dla niektórych może nie, ale dla większości chyba tak. Ale z tego, co tam sobie patrzyłam w statystykach, obserwatorami mojego kanału są ludzie w moim wieku, tak po czterdziestce, więc dla nich to oni już są zaznajomieni z życiem, dla nich to już świta, że mogę mieć rację, a jak może, niektórzy nawet może mi ją przyznają. A więc kochani, dzisiejszy temat filmu to jest relacja romantyczna to nie cały nasz świat. Co mam tutaj na myśli? Że to, czy jesteśmy w jakiejś relacji, czy nie jesteśmy, nie może stanowić o naszym życiu, ani dawać zasadności życia, poprawności życia, tego, że my jesteśmy szczęśliwi, czy nie. Kochani, jak oglądacie mój kanał, ja zawsze mówię, można całkiem fajne życie wieść, nie będąc w żadnym związku, będąc singlem, singielką. I statystyki mówią, że mężczyźni single są do pewnego wieku bardziej szczęśliwi niż kobiety singielki. Kobiety singielki są szczęśliwe, tak bym powiedziała, w okolicach czterdziestki, po czterdziestce, kiedy się zabiorą za siebie i zobaczą, kim są, czego pragną, posprzątają trochę w swoim życiu, wyciągną to, co niepotrzebne, wyrzucą chwasty, jeśli są w ich życiu, poznają siebie, poznają swoją seksualność, poznają to, czego pragną, że związek nie musi być cierpieniem. I tutaj do sedna. Dlaczego my jako młodzi, młode osoby myślimy właśnie, że uczymy się z filmów to, jak ma relacja wyglądać, jak jest adrenalina, jak jest taki high przysłowiowy, to nam się wydaje, że to jest fajnie. I przede wszystkim uczymy się związków patrząc na naszych rodziców, na nasze rodzeństwo, jeśli mamy starsze, patrząc, ilustrując to z otoczenia, głównie rodzice. I więc w ten sposób też się dobieramy. Ja zrobię film, myślę o tym, że w jaki sposób my się dobieramy, oczywiście nieświadomie w pary i dlaczego te mm, pierwsze związki, pierwsze mm, relacje, które wydają nam, ja nie mam tutaj na myśli takich relacji, które y, są takie przelotne, nie, które trwają kilka miesięcy, ale dlaczego te pierwsze, czasem małżeństwa, czasem długoletnie związki nie wychodzą? Więc ja zawsze mówię, że powinniśmy związek zawrzeć wtedy, kiedy już znamy siebie, znamy swoje potrzeby, zrobiliśmy z sobą porządek, poznaliśmy się, wtedy też wiemy, co mamy do zaoferowania, a czego nie możemy dać. No ale kochani, dzisiaj nie o tym. Dlaczego ten związek nie może zajmować nam sto procent naszego życia i nie decydować o tym, kim my jesteśmy w ogóle i czy mamy być szczęśliwe, czy nie mamy być szczęśliwe. Kochani, ja też mówię za singlów. To nie jest tak, że zawsze mi jest lepiej mówić za kobiety, bo ja jestem kobietą. Kochani, związek, zdrowy związek, taki, który nie jest się plusem ani minusem. E, oczywiście, kochani, najbardziej zdrowy związek to jest, kiedy obydwoje jesteśmy plusami, a zależnie od okoliczności, e, czasami jest trudna sytuacja z mojej strony, więc ja troszeczkę ląduję e, pod kreską, ale później szybko ta druga osoba mnie wspiera, czy ja sobie sama z tym radzę, więc szybko wychodzę na powierzchnię. No a czasami jest w drugą stronę, że to partner czy mąż jest troszeczkę pod kreską i wtedy sam wychodzi lub z naszym wsparciem. Oczywiście my jesteśmy przy tym, pomagamy i tak dalej i tak dalej. Dzisiaj nie będzie o jakości związków, choć pewnie coś rzucę, bo jakby to nie ja. Więc kochani, dlaczego moim zdaniem powinna to być jakaś jedna trzecia? Wiecie, znacie te kółeczka, takie, że jest jedno kółko, drugie. Właśnie powinnam kupić taką matrycę i Państwu pokazywać. To jeszcze to nadrobię. Powinny być dwa kółeczka i w środku jedne. To jest nasz związek. Nie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tylko nawet jeszcze mniej. Jeśli mamy ten związek. A jeśli nie, no to też dzisiaj chcę tu Państwu opowiedzieć o tym, że to nie decyduje o naszym szczęściu, to my decydujemy, jak my zabieramy się do swojego życia. I dzisiaj właśnie jest o tym, że mamy proporcjonalnie związek, w jakim on, ten związek powinien uczestniczyć w naszym całym świecie, to co my uznajemy za zasadne. Więc to w zależności, czy mamy dzieci, czy nie mamy. Oczywiście mm, moim zdaniem jedna trzecia, nawet w porywach do jednej czwartej. Bo wiadomo, mamy pracę, praca nie jest na pierwszym miejscu, ale jeśli mamy dzieci, mamy jakieś pasje, mamy pracę zawodową, mamy jeszcze jakieś zainteresowania, mamy czas poza związkiem, nieważne czy jesteśmy małżeństwem, czy nie.
A dopiero, nie mówię to, kochani, nie mówię tutaj o kolejności, tylko jakie sfery życia jeszcze są nam potrzebne do szczęścia. To nie jest tak, że związek może wypełnić nam całe życie. Jeśli, oczywiście tak się zdarza, może na początku, kiedy my jesteśmy na tym takim początku, ja zawsze mówię, że początek związku ma dużo fantastycznych chwil. Ze względu na to, że jeśli kobieta jest w swojej żeńskiej energii, a mężczyzna w męskiej, możą, mogą się poznawać nawzajem, czerpać od siebie jak najwięcej, uczyć się tych różnic, ale ja już mówię o sytuacji dzisiaj, kiedy już ten związek zaistniał, już wybraliśmy sobie tego partnera, tą partnerkę, że to nie może być nasze sto procent całego świata. Nie możemy poświęcać pracy, nie możemy poświęcać... Praca to też jest fajne zajęcie przecież. To też możemy się realizować, możemy się spełniać, nie możemy poświęcać swoich pasji, dzieci, jeśli mamy, bo one powinny być w jakimś sposób na pierwszym miejscu. Nie znaczy, że my y, nie mamy pielęgnować swojej relacji. Oczywiście my musimy wydzielać czas w swoim życiu na wszystko. Ja wiem, że to jest ciężkie i to jest trudne. To nie chodzi o to, żeby codziennie znajdować, a tu godzinę na to, tu godzinę na to, tu godzinę na to, tu dwie godziny na to. Nie, kochani. Dzisiaj wiem, że mam trudniejszy dzień w pracy, to ułożę sobie tak dzień, żeby dzieci y, dzisiaj albo teściowa odebrała, może mąż, jeśli może się zająć, jeśli nie, to nikt nie może, to może opiekunka, bo ja wiem, że to jest dzisiaj dla mnie ważne w pracy, więc mój y, dzień będzie bardziej poświęcony dzisiaj pracy. Związkowi może mniej, może tam wieczorem przytulę się do męża, chłopaka, dzieci położę spać, czy ugotuję obiad, czy nawet jak nie będzie tego obiadu i zjemy te kanapki, to też nie szkodzi. Po prostu my musimy tak dozować, żeby kłaść się spać i mówić, kurczę, no był ten dzień bardzo intensywny, praca dzisiaj była na pierwszym miejscu, ale jutro to odrobię, jutro będzie coś innego na moim pierwszym miejscu. Ja tu chcę Państwu pokazać, że będziemy tylko spełnieni, kiedy ta linia, kiedy ta lina naszego życia będzie troszeczkę napięta i my będziemy zawsze miały poczucie takiego niezrealizowania względem dzieci. A więc to poczucie winy, że nie spełniamy się w tych wszystkich rolach, to ja dzisiaj nie o tym. Kobiety w ogóle mają takie poczucie, że się nie spełniają. To wynika właśnie z naszego poczucia wartości. Z na, y... Kochani, odsyłam Was do kursu, który jest dziesięć odcinków o poczuciu. Tam jest również o staniu za sobą, o poczuciu wartości, o tym, że mamy się spełniać, jaką mamy świat. Ja Was, kochani, odsyłam do tego.
Co ostatnio zrobiłam. Także, kochani, zapraszam Was y, najserdeczniej do tych moich dziesięciu odcinków. Ale dzisiaj chcę powiedzieć właśnie, że pasje, że praca, że mm, poświęcanie czasu dzieciom, poświęcaniu czasu znajomym, przyjaciołom jest też bardzo ważne. Nie będziemy szczęśliwi, jeśli tylko poświęcimy czas dla związku, ze względu na to, że chłopak czy mąż może odejść, nieważne czy odejdzie, czy nie odejdzie, bo tutaj też dzisiaj nie o tym, ale o tym, że jeśli my całą swoją energię postawimy związek na pierwszy, oczywiście on jest ważny, i ja nie mówię o czasie, kiedy my musimy ugruntować ten związek, kiedy my musimy, nie mówię o początkach związku, tylko mówię już dzisiaj, chcę to powiedzieć o takim zaawansowanym związku, kiedy już my jesteśmy siebie pewni, wybraliśmy siebie, oczywiście dbamy o sobie, o siebie i o związek dbamy, ale mamy też inne zajęcia, które powodują, że jesteśmy szczęśliwi, że się spełniamy w życiu i dlatego o tym powiedziałam jedna trzecia, a nawet jedna czwarta. Zależy, w jakiej intensywności żyjemy danego dnia, danego miesiąca, danego nawet dziesięciolecia, bo jeśli mamy na przykład małe dzieci yy, i na przykład pracę, która pochłania nam osiem lub nawet mniej, a jest bardzo intensywna, mamy pasję, chcemy uprawiać sport, chcemy podróżować, chcemy się też rozwijać przede wszystkim jako ludzie, to ta osoba, która jest z nami, ten partner musi też mieć tego świadomość, że nie może nam zabrać całe sto procent czasu. I nawet, kochani, w zdrowym związku nie powinno nawet tak być, że partner chce zagrabić wszystko i chce podporządkować. Są momenty, że my musimy podporządkować, bo dziecko chore, bo dziecko wymaga większej uwagi. Oczywiście, że tak, ale my też wymagamy. To to są po pojedyncze przypadki. Wiadomo, kiedy dziecko jest małe, poświęcamy mu więcej czasu, więc to też jest zupełnie inna sytuacja. Tutaj nie mówię o takich newralgicznych problemach, ale tego, że związek, małżeństwo nie może nam przysłonić wszystkich tych innych aspektów. O tych, bo nieważne, czy on się skończy, czy nie. Ktoś nie może nam zabierać, wyłącznie zaskarbiać nawet tego czasu, którego my mamy. Że my do pełni właśnie nie będziemy szczęśliwi, jeśli nie będziemy realizować. Kochani, jeśli ktoś powie, a bo ja nie mam pasji. Kochani, jak nic nie robimy, pasja znajduje się po drodze. To znaczy po drodze, że jak ja coś robię i mi się wynajduje, że ja, a kurczę, ja w tej dziedzinie to bym chciała spróbować. Jeśli my nie będziemy próbować, to nie znajdziemy. Kiedyś jedna z klientek mi powiedziała, żeby mieć w ogóle mm, hobby, pasję i zainteresowanie, to usłyszałam coś takiego, że na to trzeba mieć pieniądze. <laughs> A czy na bycie szczęśliwym trzeba mieć pieniądze? Czy to, czy my mamy piękny dom, a w środku niekochających się ludzi, czy to powoduje szczęście? Myślę, że nie i myślę, że tutaj nie ma co polemizować, bo Państwo są, mm, przeżyli już nie jedno, czasem może więcej ode mnie. Są też osoby, które mniej przeżyły, ale wiecie, że pieniądze są potrzebne w życiu i oczywiście dają satysfakcję, powodują, że my mamy chęć do tego, żeby je zdobywać, pod warunkiem, że one ułatwiają nam życie i pozwalają spełniać marzenia. Marzenia mamy różne, ale same pieniądze w sobie nie dają nam satysfakcji ani szczęścia. Ludzie lubią zarabiać, jeśli mogą się poprzez to jakoś realizować. To znaczy, zarabiam, mam, mogę sobie na to pozwolić, moja rodzina na to, na tamto i wtedy to mi sprawia satysfakcję. Ja osobiście zawsze byłam osobą, która chciała pracować, nieważne czy musiałam, czy nie, ja lubiałam zarabiać pieniądze, bo czułam taką satysfakcję wewnętrzną, że to ja zapracowałam, a nie tato czy mama mi dały. Ja bardzo szybko poszłam do pracy, już jako nastolatka. Robiłam tam swoje pierwsze kroki i taka byłam dumna z siebie, że to się udawało. Ale też zawsze byłam osobą, która chce więcej. Więcej od tego życia i w różnych momentach życia niektórzy mówią, a po co ty tam sobie coś wymyślasz? Po to, żeby zaspokoić swoją ciekawość, żeby się spełniać, że dla mnie pomimo bycia w bardzo dobrym związku, mieć małżeństwo, dzieci, to ja zawsze coś chciałam robić, jeszcze oprócz pracy. Chciałam różne rzeczy próbować, próbowałam tego, próbowałam tamtego, nie zawsze to wychodziło, ale ja poprzez to się realizowałam, szukałam swoich pasji. Dzisiaj moją pasją jest coaching i cieszę się, że mogę też pracować w tym zawodzie i to dzięki Wam, kochani. Ale też to wcześniej robiłam dużo, dużo innych rzeczy. Byłam przez wiele lat menadżerem, to w takiej korporacji, później w innej. I ja odkryłam to, co lubię robić poprzez rekrutowanie ludzi do pracy. Tak to się zaczęło. Ja lubiłam słuchać ich historię, lubiłam pytać dlaczego, co się wydarzyło. I kochani, znowu zbaczam z tematu. I chciałam Państwu powiedzieć, że właśnie ta eh, praca, która spełnia nam satysfakcję, nawet nie pieniądze. No fajnie, jak nas godziwie wynagradzają, każdy się z tego cieszy, ale to, że mamy pasję, to, że mamy, możemy spędzać czas z dziećmi, możemy mm, w ogóle je posiadać, bo zawsze mówię, że dzieci oprócz miło-, miłości bezwarunkowej, jaką mi się po prostu zwyczajnie należy i zawsze to pomijam, bo dla mnie to takie oczywiste, to czas i pieniądze.
Więc ja nie mam czasu, to nie mam pieniędzy, to nie mogę sobie pozwolić na to, żeby być na przykład w domu z tymi dziećmi. Nie? I to wszystko się też zabiera do tego, że muszą być te pieniądze w jakiś sposób. Więc warto się dogadać, co, gdzie, kiedy. Jeśli chcemy się realizować, to pamiętać, że partner też ma swoje pasje, że on ma też swoją pracę, że on też może to lubi, czy lubi tamto, lubi wyjść ze swoimi kolegami, my ze swoimi koleżankami. My lubimy to, on lubi tamto, żeby znajdować w swoim życiu czas na wszystko. To czasem jest trudno pogodzić, ale ja, kochani, Was mega proszę, żebyście sobie nie przysłaniali zwią- związkiem, małżeństwem całego świata. Bo mam filmik o tym, <laughs> co jest tylko nasze i kogo my tak naprawdę mamy w życiu. Nie dzieci, nie pracę zawodową, tylko siebie. I jak będziemy po jakimś czasie niespełnieni, to i związek zacznie nam nie wychodzić. Jeśli my nie będziemy szczęśliwi i nie będziemy się spełniać, to żyć tak, jak chcemy, to i związek będzie nam kulał. A jeśli partner nas, od nas tego wymaga, to zastanówmy się, czy nie żąda od nas zbyt dużo, czy on nie stawia granicy, nie, nie przekracza nawet tej naszej granicy. Jeśli on stawia swoją granicę, a przekroczył moją, no to trzeba się zastanowić, o wszystkim można porozmawiać. Wszystko można ustalić, że może słuchaj, dzisiaj mamy małe dzieci, to realizujemy się tylko na tyle, ale wiemy, że przecież dzieci nie będą zawsze małe, one urosną. Można, jeśli już czuję, że ja dzisiaj to już chcę spełnić swoje jakieś tam marzenie, które mm, sytuacja życiowa może mi na to pozwolić i wystarczy tylko chcieć. Kochani, rozmawiajmy. Jeśli jesteśmy singlami, nie załamujmy się w ten sposób, bo tak naprawdę, kochani, my troszkę z mężczyznami jako kobiety nie jesteśmy kompatybilne. Niestety, my mamy więcej własnej świadomości, tak gdzieś około po trzydziestym piątym roku życia, kim jesteśmy, bardziej się akceptujemy, pracujemy nad sobą, to co powiedziałam, kochani, na początku, a mężczyźni, a wygląd znowu mamy, kiedy jesteśmy młodsze. Ja wiem, że dzisiaj wygląd, bo mężczyzna głównie wybierając swoją partnerkę, niestety biologicznie patrzy na jej walory zdrowotne i wyglądowe. Każdy mężczyzna ma tam jakiś swój kobiety, kobiecy typ, który mu się podoba. I wtedy, kiedy my już mamy po czterdziestce i mamy bardzo większą świadomość siebie, kochamy bardziej swoje ciało, możemy powiedzieć, że później z czasem różnie wyglądamy. Ja wiem, że możemy sobie poprawić to i tamto, ale to już nasza indywidualna sprawa, ale mężczyzna, to my jesteśmy bardziej świadomi, ale mężczyzna po czterdziestce też jest bardziej świadomy.
I dopóki obydwoje siebie nie poznamy, tak naprawdę nie będziemy świadomi, co i kiedy chcemy. Mówi się, że mężczyźni po czterdziestce są lepszymi ojcami, a niektórzy są dziadkami już. Prawda? My kobiety pewnie możemy urodzić dziecko, ale czasami to nas zdrowotnie i fizycznie, psychicznie to za dużo kosztuje, żeby koło pięćdziesiątego roku życia ładować się w pieluchach. Choć ja nie mówię, że nie można. Jeśli Państwo chcecie, to każdego to indywidualna sprawa, ale zawsze musimy myśleć o tym, że dziecko to osiemnaście lat, a nawet czasem dłużej. Czy my to damy radę, nie? No i dziecko to oboje rodziców. Najlepiej, żeby tak było. Więc generalnie większość matek, gdy rodzi dziecko po czterdziestce, mówi, że to fizycznie i psychicznie ich trochę zdewaluowało, ale nie jest niemożliwe. Kochani, więc ja Wam to film jest i dla singielek, i dla singli, i dla mężatek, i dla panów, którzy są w związkach małżeńskich, i dla rozwódek, i dla wdowców. O to chodzi, że można mieć całkiem fajne życie, ale nie pozwalać sobie naruszać własnych granic, nie pozwalać oddawać siebie i swojego czasu. Czas to jest największa waluta świata, że związek nie może nam przysłonić wszystkie. Związek może się skończyć. Szkoda, miło było, ale się rozchodzimy. Z różnych przyczyn. Jedno może bardziej płakać, może obydwoje płakać, ale niestety wiemy, na tyle jesteśmy inteligentnymi ludźmi, na tyle jesteśmy siebie świadomi, że to nie wypali. Może z inną świadomością, może z innym nastawieniem to się uda, ale w tej, więc trudno będzie, jeśli nie mieliśmy świata poza związkiem, to trudno nam będzie później to zbudować, będzie bardziej bolało, gdy związek się skończy. Ja, kochani, nie jestem zwolennikiem tego. Dajmy realizować siebie. Jeśli ktoś daje zawładnąć swojemu partnerce, partnerowi jako cały swój świat, to boli bardziej, po drugie, wali się wszystko i też y, mało to jest prawdopodobne, że to jest cały, y, że to był zdrowy związek, bo nikt nie może żądać od nas tak wiele, a jak żąda, to ciekawe, co daje w odwecie, czy co daje w zamian. Za to, że my wszystko, całe swoje życie mamy podporządkować jednej mężczyźnie, jednemu mężczyźnie lub jednej kobiecie. Także, kochani, nie, nie, nie. Jedna trzecia lub jedna czwarta, oczywiście decyzja jak zawsze zależy do Państwa. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobało, co Wy o tym sądzicie. No i kochani, będę rozpoczynała w tym tygodniu live'y. Zobaczymy, jak to pójdzie. Chciałabym, żeby te filmy były dłuższe. Właśnie wtedy będą live'y dłuższe, a filmy krótsze. Także, kochani, ja dziękuję jak zawsze za poświęcony czas. Piszcie w komentarzach i posyłajcie dalej, żeby nas przybywało. Wszystkiego dobrego.